No ja jeszcze przy czereśni działam. Jak zauważyliście, już prawie nic nie zostało. O, i te wilki. Bozia nie dała dłuższych rąk, trzeba sobie radzić siłą. No i tą gałązkę całą trzeba obciąć. Tamtą gałązkę nad nią też trzeba całą obciąć. No po co nam takie wielkie drzewo? Tą tutaj nade mną obetnę w połowie pod pąkiem. Tutaj też pewnie obetniemy pod pąkiem. Tym pod spodu. I te wszystkie te chojraki wielkie tamte. Wszystko trzeba obciąć. O, te zagęszczające tu środek cały. Piękna robota. O, i tą górę prawdopodobnie całą obetnę. Ona jest niepotrzebna. No dobra. Do zobaczenia. Zobaczcie, jaki zachód słońca. Coś pięknego.